Gospodarstwo prowadzę od dwa tysiące czwartego roku. Jabłonie uprawiamy na powierzchni około sześciu hektarów oraz czarna porzeczka około sześć i pół hektara. Głównie są to odmiany Jona Prince, Golden Delicious, Champion i Idared i Gala. Dyspensery zostały rozwieszone w ilości pięćset sztuk na hektar. Mniej więcej to wylicza się tam, co, co któreś drzewo jest powieszona zawieszka. Na rzędach brzegowych jest ich gęściej i w środku tak coraz mniej. I z moich obserwacji wynika, że, że środek działa bardzo dobrze, ponieważ na tych kwaterach, na których rozwieszone były dyspensery, w ogóle nie odławiały się motyle owocówki w pułapki feromonowe. Także świadczyłoby o tym, że, że działa bardzo dobrze.
Mhm. Tych, y...
W kontroli odławiały się tak jak co roku, prawda? No i tu u mnie jest duże nasilenie owocówki, ponieważ w sąsiedztwie jest las i także znajduje się sad niechroniony, taki opuszczony już, także no, jest spore nasilenie. A więc jeśli chodzi o jakieś wgryzy zaobserwowane podczas zbiorów, to były jedynie z rzędu brzegowego i tylko dlatego, że on sąsiaduje z sadem niechronionym. Także, ale było ich bardzo niewiele, tam dwa do pięciu procent tak szacunkowo. Wydaje mi się, że środek działa bardzo dobrze. O, od początku do końca sezonu było, było dobrze. Nie odławiały się motyle owocówki, więc raczej wskazywałoby to na to, że, że działa tak nieprzerwanie.
Mhm.
Od początku do końca nie, nie było problemów. Ponieważ według mnie jest bardzo dobry, no i, i daje spore korzyści. No, przede wszystkim mamy stale zabezpieczony sad od początku do końca sezonu, prawda? Nie, nie musimy się martwić, kiedy pryskać, czym pryskać, tylko jak gdyby te zabiegi przy użyciu opryskiwacza mamy już jakby z głowy, prawda? Także, także no oprócz tego też nie daje żadnych pozostałości, więc y, y, to jest też ważne, że, że owoce są jakby zdrowsze, no jest bezpieczny dla organizmów pożytecznych, także, także daje spore korzyści. Największą zaletą według mnie jest to, że właśnie działa on w sposób ciągły od momentu powieszenia dyspenserów do końca sezonu. Mamy stale zabezpieczony sad i, i dzięki temu właśnie możemy zrezygnować już z ochrony takiej tradycyjnie przy użyciu opryskiwacza.